Słuchajcie, jest taki nowy, zajebisty film, coś, czego jeszcze nigdy nie widzieliście, prawdziwa rewolucja w kinematografii. Szybcy i wściekli dziewięć. O dwanaście procent bardziej wściekli niż w ósemce. Na podobnej zasadzie mogę powiedzieć, że sprawdziłem wszystkie nowości Samsunga, bo wprawdzie oni latem zawsze kuszą tymi swoimi zgrabniejszymi i młodszymi seriami urządzeń, ale jednak te nowości to są smartfony Fold cztery i Flip cztery, zegarek Watch pięć i słuchawki Buds dwa. Too old. W sensie, chociaż to są smartfon składany jak Game Boy. Wow! Smartfon składany jak książka. Wow! Zegarek Samsunga na Androidzie. Czy istnieje gorsze połączenie? I słuchawki najwyższej klasy. Wow! To szczerze mówiąc nie bardzo jest się czym ekscytować. Ale może to i dobrze, bo może po burzliwym okresie młodości coś im się tam w głowach poprzestawiało na lepsze i są już fajne nie tylko do tego, żeby sobie na nie popatrzeć, ale też żeby być z nimi na stałe. Sprawdziłem to. Odpowiedzi to tak, zależy, może i może. Kolejność losowa. Zacznę od Flipa cztery, z którym spędziłem zdecydowanie najwięcej czasu, z czego zdecydowanie najwięcej na ładowarce. Wiecie, ja jestem przegryw introwertyk, moja naturalna poza to i tak jest stanie schylonym pod ścianą, ale chciałbym to robić bez kabla, żeby inni wiedzieli, że to z własnej woli. Flip cztery to jest świetny telefon pod niemal każdym względem i zaraz sobie o tym pogadamy, ale bardzo mnie zranił i muszę się wyżalić. W zeszłym roku bardzo mi się podobał Flip trzy i myślałem nawet o zakupie go dla siebie, ale później się okazało, że dłużej się ładuje niż działa, bo dali tam maksymalną prędkość ładowania tylko piętnaście watów i akumulator trzy tysiące trzysta miliamperogodzin, co przy moim użytkowaniu wystarczyło na, nie wiem, z pół dnia i drugie pół na ładowarce. I spokojnie, wiem, że nie każdy jest uzależniony od smartfona i nie każdy go rozładowuje tak szybko, ale no jakby nie patrzeć, to Flip trójka dla każdego był po prostu jednym z najgorszych telefonów pod względem czasu pracy na jednym ładowaniu. Do czwórki podchodziłem pozytywnie, bo dali tam ładowanie dwadzieścia pięć watów i akumulator większy o kilkanaście procent, co razem powinno przekładać się na... Czekajcie, policzę. Wyszło mi od biedy ujdzie. Swoją drogą to trzymam sobie ten telefon tak właśnie otwarty ze scenariuszem przed sobą i to jest akurat bardzo fajna sprawa. W każdym razie byłem pełen nadziei, ale chyba czas na separację z optymizmem, bo znowu się zawiodłem. W pół godziny ładuje się do ponad pięćdziesiąt procent, a nie tak jak poprzednik do czterdziestu procent, a do pełna w godzinę piętnaście, a nie w ponad półtorej godziny, tylko że nadal to jest, dla mnie przynajmniej, telefon stacjonarny. Jak z nim pojechałem na Gamescom i tam nagrywałem filmy, robiłem zdjęcia od rana, to o jedenastej trzydzieści miałem już pięćdziesiąt Akumulatora i ogólnie to przez cały dzień miał tam ze cztery takie dwudziestominutowe sesje z szybkim powerbankiem, a i tak jak o dziewiętnastej wróciłem, to od razu musiał lecieć na kabelek. I ogólnie to nawet w takim zwykłym dniu jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym go nie musiał podładować w trakcie. Owszem, jest lepiej niż rok temu, ale to jest lepiej na takiej zasadzie, jakbyście wczoraj jedli kanapkę ze spleśniałą szynką, a dzisiaj też. Ale dzisiaj za to chlebek świeżutki. Ale poza tym telefon cudowny i to nawet w tym kolorze, który sugeruje, że świetnie się znam na kremach i maseczkach. Obudowa wodoszczelna, aparaty flagowe. Coś jak w iPhone'ach bez Pro, że niby tylko dwa, ale za to naprawdę niezłe. Zresztą za ich pomocą nagrałem cały film z tego Gamescomu, więc możecie obejrzeć. Ekran rewelacja, działanie. Powiem Wam, że to jest pierwszy Samsung ever, który śmigał u mnie aż tak płynnie, bo Samsungi to mi się kojarzą tak, że one zawsze jednak są tak minimalnie ociężałe, że widać drobne różnice między nimi a innymi telefonami w podobnej cenie. A tutaj nie, tutaj się czułem, jakbym używał pełnoprawnego flagowca jakiejkolwiek innej firmy, cóż za wspaniały komplement dla Samsunga. Do tego więcej aplikacji z obsługą ekranu zgiętego w połowie, więcej opcji dla aplikacji, które same z siebie tego nie obsługują, ale to pewnie trafi też w aktualizacjach do Flipa trójki z zeszłego roku. No i oczywiście więcej opcji na tym ekraniku zewnętrznym, którego będziecie używali tak ze dwa razy dziennie, no ale zawsze. No i te zmiany to jest przede wszystkim personalizacja, w sensie, że jakieś tam tapetki i tak dalej. A i bo dużo osób pyta, da się odpisywać na wiadomości emoji, M M emojimi i również za pomocą takich predefiniowanych szablonów. Na przykład żona napisała do mnie na Messengerze: hej mężu, odpowiedziałem, serdeczne podziękowania. Mają gotowe teksty na każdą okazję, ale da się też własne ustawiać jakby coś. Podsumowując, uwielbiam ten telefon, jest w dziewięćdziesięciu procentach idealny, ale to trochę tak jakby moje ciało po wypadku było w dziewięćdziesięciu procentach zupełnie nietknięte, tylko to dziesięć procent to byłoby to, że nie miałbym głowy. Jeżeli macie ciągle telefon na ładowarce indukcyjnej w ciągu dnia albo po prostu mało go używacie, to wtedy spoko. Słuchawki Galaxy Buds Pro dwa. Tylko od razu ostrzegam, że kosztują tysiaka, żebyście mogli przestać się łudzić i wyłączyć filmik. Kiedyś bardzo lubiłem słuchawki Samsunga. Oni w ogóle zrobili takie AirPodsy przed AirPodsami z wbudowanym odtwarzaczem M P trzy i krokomierzem, z tym, że one miały jeden problem, otóż działały na jednym ładowaniu tak z jedną trzecią piosenki rocka progresywnego, tak więc teraz już nikt o nich nie pamięta. A rock wiecznie żywy. Ale te bardziej nowożytne jakoś zawsze nie do końca mi pasowały, czy to brzmieniem, czy po prostu mi wypadały z ucha, ale te fitują, więc Samsung is my friend again. Nie jestem jakimś wielkim ekspertem od słuchawek, tak więc w skrócie jako zachęta do dalszego grzebania. Brzmią super, świetna aktywna redukcja szumów, bardzo dobrze trzymają się ucha, to malutkie i szorstkie w dotyku etui jest estetyczne i wygodne.
Dobra jakość audio podczas rozmów, to wszystko jest na poziomie, jakiego oczekuję od słuchawek za tysiaka. Do tego błyskawicznie się łączą i nie mają lagów ani na smartfonie, ani na laptopie, a to jest dla mnie ekstremalnie ważne, chociażby wtedy, kiedy montuję filmy i o dziwo wiele nawet bardzo drogich słuchawek zawodzi na tym polu. Natomiast najlepsza jakość audio jest zarezerwowana wyłącznie dla sparowania tych słuchawek ze smartfonem Samsunga. Dźwięk trzysta sześćdziesiąt, czyli że jak ruszacie sobie głową, to się zmienia, bardzo fajne do filmów na przykład, też tylko na Samsungach. Wodoszczelność tylko na... No dobra, żartuję akurat. Zamiast prawdziwego łączenia się z dwoma urządzeniami naraz i przełączania się między nimi w locie, to jest standard na wyższej półce. Da się to robić, ale tylko między urządzeniami Samsunga, tak więc nie mogę być połączony ze smartfonem Samsunga i laptopem Apple'a, za to mogę ze smartfonem i pralką, bo mam Samsunga. Budsy Pro bardzo mi się podobają i lubię ich używać, ale za taką kasę to wybrałbym chyba jednak jakieś Jabry, które są znacznie bardziej uniwersalne, chyba że jesteście psychofanami Samsunga i wszystko w domu macie Samsunga, no ale w tym przypadku to w sumie nie wiem, po co wam recenzja w ogóle. Samsung Galaxy Watch pięć niby też śmiga najlepiej w parze ze smartfonem Samsunga, ale jeżeli macie smartfon z Androidem innej firmy, to jedyną karą od Samsunga za tę potwarz w jego stronę jest nie samo używanie, tylko trochę bardziej upierdliwa konfiguracja. Watch pięć występuje w wariantach czterdzieści i czterdzieści cztery milimetry. Ja sprawdzałem ten większy i tak, stylistyka bardzo ładna, pasek wygodny, łatwy do zdejmowania, a to się przydaje co dwa trzy dni, jak go ładujecie. A to, czy to będą dwa czy trzy dni, to zależy od tego, jak często trenujecie i ogólnie ruszacie tyłek. A jeżeli już mi piszecie, że jestem brudasem, to pod prysznic teoretycznie zdejmować go nie trzeba, bo jest wodoszczelny. W środku siedzi system Google'a, tak więc mamy choćby najbardziej imponującą obsługę powiadomień, jaka jest możliwa na Androidzie. Czyli średnią, ale da się na przykład odpisywać na wiadomości i ogólnie z większością notyfikacji wchodzić w jakieś tam interakcje. Szkoda tylko, że Messenger na przykład nie wyświetla fotek w konwersacjach, szczególnie że robił to jeszcze kilka lat temu, tylko że Facebookowi się odechciało. Są wbudowane mikrofon i głośnik, więc można przez ten zegarek rozmawiać, jeśli lubicie głupio wyglądać. Jest analiza składu ciała, dziewięćdziesiąt dwa procent nerda. Spoko analiza snu, puls i E K G. Zresztą, co ja się będę rozgadywał, no jeżeli jesteście pogodzeni z częstym ładowaniem tego, co nosicie na łapie i nie macie wyjątkowo sprecyzowanych wymagań, że tylko do sportu albo tylko do powiadomień, to myślę, że w tej chwili nie ma lepszej opcji do smartfonu z Androidem. Nie mogę tylko Samsungowi wybaczyć, że pozbyli się obrotowego pierścienia wokół tarczy, który zawsze sprawiał, że ich zegarków używało się najwygodniej ze wszystkich, no bo pacanie wielkim paluchem po małym ekranie no do najbardziej precyzyjnych nie należy. Teraz zastąpili to cyfrowym pierścieniem, czyli że niby Nadal możecie sobie tym kręcić, ale to działa dotykowo i tak na moje oko to działa w jakichś osiemdziesięciu procentach przypadków. No, w osiemdziesięciu procentach przypadków partyjka rosyjskiej ruletki was nie zabije, a jakoś nie widzę, żebyście grali trzydzieści razy dziennie. Dlatego ja ten dotykowy pierścień w ogóle olałem i udaję, że nie istnieje, ale no nadal jest mi przykro. I w końcu Galaxy Z Fold cztery. I tutaj brawa. Brawa, szczere, ogromne brawa dla Samsunga, bo nie mam pojęcia, jak im się udało zrobić w ciągu kilku lat ze sprzętu, którego każdy chciał chociaż dotknąć, który każdy chciał obczaić nawet przez sekundę, coś, czego mnie na przykład teraz no, nie chciało się testować zupełnie. Znaczy sam składany smartfon super, coraz bardziej dopracowany, dobry produkt, tylko że zmian w porównaniu z tym sprzed roku chyba jeszcze mniej niż pomiędzy kolejnymi zwykłymi flagowcami. Przedni ekran teraz dzięki mniejszym ramkom w proporcjach dwadzieścia trzy do dziewięciu, a nie dwadzieścia pięć do dziewięciu jak wcześniej. To tak jakby Wam zwiększyli szerokość miejsca parkingowego z czterdziestu na czterdzieści dwa centymetry. Znaczy no widać różnicę, bo zamkniętego smartfona używa się teraz bardziej naturalnie, bardziej normalnie, jak zwykłego, ale nadal nie jest optymalnie, bo nikt nie projektował aplikacji z myślą o pokazywaniu ich w ten sposób. W środku z kolei dokładnie tak samo jak rok temu, czyli nadal bruzda widoczna na środku ekranu, która mnie akurat nie przeszkadza za bardzo, no ale jest i nadal czteromegapikselowy aparat, który schował się sprawnie jak, nie wiem, słoń za znakiem drogowym, bo wciąż go widać niezależnie od tego, jaki kolor jest akurat wyświetlany na ekranie. Bardzo mi się podoba lista zminimalizowanych aplikacji w pasku na dole telefonu, kiedy jest otwarty, bo wygląda to jak w Windowsie albo w Macu i przy takim rozmiarze ekranu i multitaskingu jest naprawdę super. Tak samo zresztą jak multitasking ogólnie, który nigdy nie był tak wygodny w żadnym telefonie, ale myślę, że wrzucą to też w aktualizacji dla Folda trzy. Wśród największych nowości są jeszcze trochę lepszy główny aparat, aparat poboczny z przybliżeniem trzykrotnym, a nie dwukrotnym jak rok temu. Minimalnie lepszy ekran, szybszy procek, którego nie czuć i no tyle. Ogólnie polecam, ale weźcie sobie model sprzed roku, bo moim zdaniem dopłacać nie warto. Widzę taki wspólny trend w tych wszystkich nowościach. Otóż właśnie one no, nie do końca są nowe i wydaje mi się, że powstały tylko po to, żeby stare można było teraz kupić taniej w Komputroniku. Ale są niezłe, tak, wszystkie są niezłe. Dobra, y, widzę w moim kajeciku, że już wyczerpałem limit komplementów w stronę Samsunga za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, tak więc niech już lepiej nic w tym roku nie wypuszczają, żeby podtrzymać dobrą passę. A tymczasem dzięki za oglądanie. Może ja też nie powinienem już niczego w tym roku nie wypuszczać, żeby podtrzymać dobrą passę. Przemyślę. Do zobaczenia.